Najtrudniejsze pytania egzaminacyjne na prawo jazdy, kwiecień. Tym razem wśród tych pytań znalazło się pytanie specjalistyczne. Na egzaminie państwowym nie będzie do tego pytania zdjęcia ani filmu, będzie taka grafika z przekreślonym aparatem, coś w tym stylu. I treść pytania jest następująca. Jakie dokumenty masz obowiązek mieć przy sobie i okazywać na żądanie uprawnionego organu, gdy na terytorium Rzeczpospolitej kierujesz pojazdem, który jest zarejestrowany za granicą? Do wyboru mamy trzy odpowiedzi. A. Dokument dopuszczający pojazd do ruchu. B. Dokument potwierdzający zawarcie umowy ubezpieczenia od nieszczęśliwych wypadków. Czy C. Kopię zaświadczenia o przeprowadzonym badaniu technicznym. A, B czy C? Jak myślicie? Jeżeli chodzi o pojazdy zarejestrowane za granicą, to jest to trochę inaczej. Te przepisy są inne niż w przypadku pojazdów zarejestrowanych w Polsce, bo na przykład trzeba mieć przy sobie dokument potwierdzający zawarcie obowiązkowego ubezpieczenia o odpowiedzialności cywilnej. A z tych trzech tutaj podanych prawidłowa odpowiedź to odpowiedź A, bo musimy mieć przy sobie, w przypadku kierowania takim pojazdem, musimy mieć przy sobie dokument dopuszczający pojazd do ruchu. Jeżeli przygotowujecie się do egzaminu, szukacie całej bazy, szukacie narzędzi do nauki tych pytań i odpowiedzi, to zapraszam do mojego serwisu i aplikacji ltesty.pl.